Kontaktom z, z klubem z Duna udało nam się, byliśmy tam, spodobało nam się i postanowiliśmy skorzystać z oferty i zaprosić tutaj właśnie Ziemowita Janaszka do nas do Pleszewa.
Choć trudno w to uwierzyć, doświadczenia z ubiegłego roku szybko okazały się bezużyteczne, bo tegoroczna edycja przeszła najśmielsze oczekiwania. Potwierdzają to statystyki. Pokazy trików Ziemowita Janaszka.
No i szanowni Państwo, pora na grupę siedemnastą. Łukasz Guzowski, którego już oglądaliśmy chyba w pierwszym pojedynku dzisiejszego dnia, i Karol Sobieraj i do ślubu T V Sports Kielce. Grupa siedemnasta, która, no trudno powiedzieć, by któremukolwiek z tych zawodników przynosiła szczęście, bo Guzowski na razie jeden mecz i jeden przegrany, to widzieliśmy. Sobie, Sobieraj trzy mecze, ale aż dwa przegrane. Chociaż obaj zawodnicy wciąż pozostają z szansami na wyjście z grupy, to już wiemy, że Sobierajowi będzie ciężko, bo będzie musiał liczyć na porażki niepokonanych i wyprzedzających go Śledziewskiego i Lejmana. Łukasz Guzowski z jedną porażką na pewno będzie miał szansę na to, żeby z grupy wyjść. W zasadzie wciąż jest bezpośrednim kandydatem do wyjścia z grupy, bo przegrał tylko z Adrianem Śledziewskim. No ale już od błędu zaczyna Sobieraj. Ja może jeszcze przypomnę, wczoraj zamieściliśmy na stronie T V sports kropka p l filmik, który jest zaproszeniem od zawodników dla Państwa do śledzenia naszych e, transmisji z pojedynków Mistrzostw Polski Amatorów. No i też zaproponowaliśmy, abyście Państwo pod tym filmikiem, ówcześnie, odpowiednio wcześniej go lajkując i dodając komentarz, w którym wskazujecie waszego faworyta do wygranej w turnieju, zapewnili temuż faworytowi mecz na stole telewizyjnym. Oczywiście to podtrzymujemy, czyli tak, lajkujemy i dajemy komentarz, że mistrzem Polski Amatorów w tym roku zostanie na przykład Piotr Ryba i wówczas Piotr Ryba na stole telewizyjnym zagra, o ile taki zawodnik faktycznie w stawce występuje. Przypominam także, że dzisiaj drugi dzień zmagań grupowych w dwóch fazach, dlatego jeżeli ktoś sobie zażyczy o godzinie osiemnastej zawodnika z porannej sesji, to raczej ciężko będzie nam go ściągnąć na mecz na stole telewizyjnym, dlatego miejmy to na uwadze i zapraszam do komentowania. A, co najważniejsze, wśród jednej z osób, wśród osób, które udzielą komentarzy, wylosujemy jedną szczęśliwą, która dostanie nagrody. Jakie? Tego nie wiemy, ale wystarczy, że, że będą, że będą i że będą na pewno atrakcyjne.
Tymczasem Karol Sobieraj jest przy stole. On zagrywa bile w paski. Zobaczmy, dlaczego Karol Sobieraj ma dwie porażki. Chociaż pewnie przyczyny szukać przyszłoby nam dość długo, ale może dlatego, że nie poradził sobie z Adrianem Śledziewskim, chyba faworyt tej grupy, i z drugim faworytem, a raczej pozostającym wciąż bez porażki, Jackiem Lejmanem. Tymczasem dobre wbicie. I chyba nawet jest tutaj szansa na kombinację, ale nawet nie patrzy na to Sobieraj. Karol Sobieraj zdaje się, że z niedawno przestał być juniorem. Jest ograny w startach na tym poziomie. Myślę tutaj o Mistrzostwach Polski Juniorów. Teraz jeżeli ktoś miałby nam za złe, że, że <laughs> nie mamy specjalnie dużo kadrów, no to widzieliśmy, że mamy całkiem trzy. Zdążył się już pomylić Karol Sobieraj. My w tym czasie poprawiliśmy małą nieścisłość. Łukasz Guzowski to zawodnik, no, czytając wprost, osiem Bila Gdynia, a nie ósmej Bili Gdynia. Oczywiście szanujemy wszystkie kluby i dlatego tę nazwę uzupełniliśmy o stosowną liczbę. No teraz pracuje, pracuje Guzowski nad tym układem, szuka koncepcji, już jakąś zdaje się wybrał. No i choć wybór być może był dobry, to jednak jego wykonanie ze wszechmiar złe. A to dlatego, że nie dość, że sam sobie skomplikował jeszcze troszeczkę układ, to jeszcze przede wszystkim zostawił rywalowi bile jak na dłoni. jeden do zera dla Karola Sobieraja.
Karol Sobieraj otworzy partię numer dwa. I zobaczymy, z jakim skutkiem. Jest brązowa kula w łuzie, biała ani myśli do kieszeni nawet się zbliżać. Dobre rozbicie Karola Sobieraja i chyba potwierdzi nam to powtórka. Tak patrzymy. Oczywiście jest tutaj mała zagwozdka, ale przy piętnastu bilach na stole ciężko, żeby jej nie było. Chodzi o tę o bilę różową właśnie, którą teraz próbował uwalniać Sobieraj, no ale chyba troszeczkę pochopnie, bo, bo to nie była taka mega komfortowa sytuacja, aby nad tą bilą pracować. No i widzimy efekt, utrata pozycji do czegokolwiek. Rzecz jasna chodziło o bilę pomarańczową. Taki shot to nothing, tylko po to, żeby zostawić białą możliwie blisko górnej bandy, żeby maksymalnie, na ile to było tylko możliwe, utrudnić Łukaszowi Guzowskiemu podejście. No ale będzie atak na dziewiątkę do środka, jak się zdaje. Jest skutecznie. No i teraz tak, dziesiątka chyba jednak w tej chwili jeszcze nie do wbicia. Czternastka na pewno dużo korzystniejsza, a jednak do dziesiątki. Chętnie zobaczyłbym powtórkę, o co tu chodziło. Na pewno to była próba nadania ogromnej ilości dolnej rotacji, czy raczej przesunięcia. Kreował, szukał tutaj kąta za wszelką cenę Łukasz Guzowski. No tak, pomylić się o diament? Można.
Obalony Łukasz Krzysztof Jedliński, numer dwadzieścia cztery. Kędzierski Jedliński, numer dwadzieścia cztery.
No i jest Łukasz Guzowski, teraz ten układ nieco klarowniejszy, teraz to wszystko w jego rękach. No ale pamiętamy jego poprzedni mecz, wydawało się, że ciężko mu będzie stawić czoła Adrianowi Śledziewskiemu, ale jednak dało się tam urwać dwa punkty, dało się doprowadzić do partii na decydującej o ostatecznym rozstrzygnięciu meczu. I być może teraz też tak niejako prześlizgując się z partii na partię uda mu się uzyskać, kto wie, może nawet zwycięstwo. No proszę bardzo, jeszcze, jeszcze troszeczkę chciał skomplikować sytuację, ale okazuje się, że otworzył pewnie czwórkę, w zasadzie piątkę swojemu rywalowi. No, przydałoby się tutaj ładne zagranie z dolną rotacją, wyprowadzenie białej po kilku bandach, ale inaczej będzie to chciał rozgrywać Karol Sobieraj. Czy skutecznie? No tak, bo ma dwójkę przy kieszeni. Naprawdę ma o czym teraz myśleć Łukasz Guzowski. Jeżeli nie zrobi czegoś niespodziewanego Karol Sobieraj, to naprawdę tę partię będzie mógł zadecydowa- zadedykować swojemu rywalowi. A miejsca na błąd tutaj nie widać, no chyba że teraz pogubił się gdzieś z pozycjonowaniem do żółtej kuli, w konsekwencji do kuli czarnej, no ale ciężko to sobie wyobrazić. No i proszę, jednak się pogubił. Oczywiście wbijanie jedynki do środka to nie jest coś, co wymaga mistrza świata, ale kąt jest spory, kontrolowanie białej wcale nie musi być bardzo łatwe. Dlatego decydował się grać do narożnej kieszeni. To by dało dobrą pozycję, o ile żółta by wpadła. No dziwne, dziwne, naprawdę dziwny sposób prowadzenia gry, a raczej dziwne błędy Karola Sobieraja, bo zdaje się, że zaakcentował swoją obecność w mocno obsadzonych niedawno mistrzostw, eliminacjach Mistrzostw Polski w Kielcach. I zdaje się, że o ile mnie pamięć nie myli, w ósemkę pokonał nie byle kogo, bo samego Jana Niewęgłowskiego. Takie wieści do mnie dotarły. I na pewno grając w ten sposób dla Janka byłby tylko przystawką. To dość lekkostrawną. Taką sałatką bez grzanek. Pozdrawiamy oczywiście Jana Niewęgłowskiego.
A tymczasem Łukasz Guzowski też nie do końca chyba jest w stanie realizować swoje, być może i nawet najsłuszniejsze koncepcje na rozwiązywanie partii, bo to kolejne, kolejny błąd, no nazywajmy rzeczy po imieniu, brak skutecznej, dobrej pozycji do kontynuacji i teraz zapewne poszukiwanie sejfa. Chociaż ta jedenastka, no może nawet jeżeli przechodzi, to obawia się zapewne Guzowski, że zgubi białą w środku. No, udało się uniknąć błędu, udało się też zapanować nad wszystkim tak, że teraz wydaje się być na autostradzie do pierwszego punktu Łukasz Guzowski. Zatem warto by się zastanowić, czy ta ósemka przechodzi obok żółtej kuli. Wydaje się, że tak. No, dość to ryzykowne. Zagranie z premedytacją na czternastkę do środkowej kieszeni. Konieczność zagrywania z bandy, a tutaj mógł, w zasadzie mogły milimetry decydować o tym, jaki kąt uda się uzyskać na zagrywanej bili, która zdążyła już wpaść. Jeszcze poprawiła się pozycja ósemki i mamy jeden do jednego. Pozostanie przy stole Łukasz Guzowski po swoim rozbiciu. Zobaczmy dlaczego. No co najmniej dwie bile znalazły drogę do kieszeni, ale widzimy, nie rozbiegły się te kule tak bardzo, jak można by się tego spodziewać, jak można by tego było oczekiwać.
Wybiera bile pełne Łukasz Guzowski. No i to jest dobry wybór. Teraz ma brązową kulę. No i być może odpowiedni parking na jednej z bil z paskiem da szansę. Właśnie takie poszukiwania podjął teraz Guzowski. Da szansę na zagrywanie bili różowej. I teraz parking, w zasadzie zagranie takie odpowiednio subtelne. Jeżeli ta różowa faktycznie przechodzi z górną rotacją, da pozycję do dwójki, może fajnie rozwiązać ten układ Guzowski. Właśnie tak, proszę bardzo. I zobaczmy, co tutaj jeszcze stwarza potencjalne zagrożenie nie, niepowodzenia w tej partii. No idealnie byłoby teraz móc pozycjonować do kuli zielonej, ale ten kącik na dwójce wydaje się chyba niezbyt korzystny, ale jednak nisko przykłada kij. No i cały plan wziął w łeb. Trudno, trudno wyrokować, co chciał osiągnąć tą dolną rotacją. Jeszcze nie mamy wątpliwości, że intencją Guzowskiego było to, żeby te rotacje zagrać dość lekko, no bo parking na czarnej kuli nie dawał żadnych korzyści.
Grzegorz Lasota, Paweł Misiak, stół numer dziewięć.
Ale teraz dobrze i szczęśliwie zagrywa z przyrządu Guzowski.
Lasota, Misiak, stół numer dziewięć.
Udaje mu się bezkolizyjnie wyprowadzić białą do bili czerwonej.
Przepraszam bardzo. Polski Grzegorz Piła stół
O skutecznym wbiciu nie wspominając. Ześlizgnęła się trochę biała po tej połówce. Nie będzie łatwo zagrywać czarną do środka, ale swobodnie może sobie wybrać łzę narożną. Zdaje się, że w lewo byłoby bezpiecznie, bo tamta połówka przy kieszeni może paradoksalnie pomóc. To wygląda obiecująco. A zatem partia z kija w wykonaniu Łukasza Guzowskiego. Bardzo ładnie i dwa do jednego dla zawodnika z Gdyni.
Ewenold Jagielski, Paweł Misiak, stół numer dziewięć. Jagielski, Misiak, stół numer dziewięć.
No w tym pojedynku oglądamy rozbicie Sobieraja po raz ostatni.
A, przepraszam, Misiak,
No i tak chyba możemy, a raczej gdybyśmy chcieli wróżyć z rozbicia na temat nastroju zawodnika z Kielc, no to powiedzielibyśmy, że troszeczkę przygniata go lekka frustracja. To nie było tak dobre rozbicie jak to pierwsze, w którym udało się zapanować nad białą bilą, ale efekt co najmniej okazały. Rozproszone bardzo dobrze te bile, żadnych w zasadzie zagadek. Nic tylko wybierać i chyba wybierać bile pełne. Dobrze tutaj z kontrolą odejścia brązowej kuli. Subtelnie, delikatnie przenosi białą bilę w określone sektory stołu, ale teraz chyba jednak nieco zbyt subtelnie. Chyba teraz ta pozycja do szóstki o nieco odbiegała od jego oczekiwań, ale kącik, który miał znakomicie Sobieraj, wykorzystał do tego, żeby pozycjonować na bilę niebieską. No i teraz ważne zagranie, bo ono zadecyduje o tym, z jakiego kąta na różowej będzie pozycjonował na żółtą i czerwoną Sobieraj. No i cóż, ten kąt powiedzmy, no nie jest taki idealny. Nie gwarantuje ani łatwego wbicia, ani przede wszystkim jakiejś mega komfortowej pozycji do kolejnych kul. No i zacznijmy od pomyłki na wbiciu. Układ się skomplikował dla Sobieraja, bo widzimy czwórka, jedynka, trójka blisko siebie.
Kacper Konkel też odchodzi.
I to jeszcze w takim miejscu, w którym w żaden sposób nie będą przeszkadzały te bile zawodnikowi z Gdyni.
Kacper Konkel, Robert Jakimowski, stół numer szesnaście.
Zatem strzelnica. Strzelnica dla Łukasza Guzowskiego. Spokojnie może teraz rozgrywać bile na górnej połowie stołu, no ale nie aż tak spokojnie. Jednak wypadałoby wykazać jakąkolwiek dbałość o pozycję i to nie jest dobry pomysł, żeby tak łatwo przenosić, za wszelką cenę szukać wbicia, chociaż jest ono skuteczne. No ale ryzykowny to był wariant, za wszelką cenę szukanie wbicia i przenoszenie białą gdzieś w okolice tych pełnych kul, bo no, stwarzało to pole manewru Karolowi Sobierajowi, ale widać Łukasz Guzowski wie nieco więcej na temat swoich możliwości niż my, co zupełnie nie dziwi.
Chociaż no tak ciężko, ciężko, nie licząc tej partii z kija, która też, też nosiła znamiona pewnych, pewnej niefrasobliwości mimo wszystko. No ciężko bardzo wysoko oceniać umiejętności zawodnika z Gdyni, chociaż radzi sobie na miarę możliwości bardzo skutecznie. Zobaczmy teraz na wprost.
Andrzej Romanowski, klub Jutkowiak, stół numer dziesięć.
Ale zabrakło miękkości w tym zagraniu.
Romanowski Jutkowiak, stół numer dziesięć.
Zabrakło też intensywności. Ten kącik na dziewiątce mógłby wyrzucać troszeczkę w inną stronę. No i w każdym razie, co byśmy nie mówili, czego byśmy nie oczekiwali, to bila na trzy do jednego dla Łukasza Guzowskiego. Najlepiej byłoby ją wbić, bo zostawiając ją na stole może liczyć się z próbami sejfów ze strony Sobieraja, takich niewygodnych, męczących, ale to chyba... A jednak <laughs> chwilę jeszcze potrwa ten pojedynek. Nie jest do końca zadowolony z siebie Guzowski i nie ma się czemu dziwić. No i teraz Sobieraj sprawdzi, czy może wbijać kombinację żółtą w różową, a raczej czerwoną w różową. No ciężko w to uwierzyć, żeby taka możliwość otwierała się przed zawodnikiem klubu i do ślubu T V Sports Kielce.
Czy pan Tomasz Taraba rozgrywa teraz pojedynek? Jeśli nie, to proszę do stołu sędziowskiego.
A jednak była tam ta kombinacja, zagrał dynamicznie. No i poradził sobie całkiem nieźle. No zdawał sobie na pewno Sobieraj, że proponowane przez niego rozwiązanie sprawi, że żółta kula będzie gdzieś wędrowała w kierunku, w kierunku środka stołu. Była nieco bliżej łzy. No ale proszę bardzo, teraz no było, było blisko dobrej pozycji do czerwonej, ale chyba zbyt pochopnie zagrał, tak troszeczkę nonszalancko wydawać by się chciało, zagrał Sobieraj. No, czerwona kula do wbicia tylko po dublu. O, sejfa będzie ciężko, nawet jeżeli tego sejfa postawić się uda, to jednak ósemka przecież niemalże wisi w kieszeni. To jest próba dubla, to wygląda dobrze, ale nie dość dobrze. No ciężko sobie wyobrazić rozstrzygnięcie inne niż trzecią w tym turnieju porażkę Karola Sobieraja. No dość dramatyczne okoliczności rozstrzygnięcia tego pojedynku. No niczego tutaj nie będzie chciał zignorować zawodnik z Gdyni. No nie mogło być też inaczej, chociaż toczy się jeszcze biała bila, to zostanie na stole, a więc Karol Sobieraj. No chyba już możemy powoli pomóc mu w rezerwowaniu biletu powrotnego do Kielc.